Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zalogować się do konta Google na telefonie Samsung Galaxy A36. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do opcji Google i wybieramy Zaloguj się. Czekamy chwilę, potwierdzamy hasłem do telefonu, jeżeli takowe posiadamy. I tutaj możemy zalogować się do konta Google lub utworzyć nowe konto. Następnie decydujemy, kto będzie używał tego telefonu, czy będziemy to my, czy będzie to nasze dziecko i przechodzimy dalej. Następnie zgadzamy się na dodanie tego konta Google do telefonu. Zgadzamy się na tworzenie kopii zapasowej. Możemy też wyłączyć tę opcję. I przechodzimy dalej. Jeżeli chcemy dodać następne konto Google, naciskamy sobie na strzałeczkę i wybieramy opcję Dodaj kolejne konto. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!